Cześć, witam Was z tej strony petercam2468. Zamierzam zrobić poradnik o Minecrafcie, jak widzicie. Tak więc stworzymy nowy świat. Nazwiemy go Poradniczek. I tworzymy świat bez seedów, bo ja się w to nie bawię tam. <laughs> Okej. Świat się nam zgeneruje. To będzie taki poradniko przygodowy. Czasami będę tłumaczył, ale nie za dużo. Tak więc zgenerował nam się świat. Zwykle powinniśmy być na piasku i jesteśmy. Poczekaj, aż się zgeneruje świat. Jesteśmy na easy i grafika fast. Może normal, dobrze, bo może się ścinać, prawda? Tak więc lądujemy na piasku. I pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić w Minecrafcie, jest zdobycie drewna. Tak więc idziemy do najbliższego źródła drewna, czyli do drzewa, <laughs> oczywiście, prawda? I rąbiemy ręką, naciskając lewy przycisk myszy. Ok, wyrąbiemy tak mniej więcej może 16 drewna, co nie? Żeby nie było tego za mało, ponieważ z jednego drewna otrzymujemy 4 deski. Dla zielonych, że tak powiem. Okej. Tak więc rąbiemy. Mamy całkiem wow. <laughs> O Jezu, a to były połączone, a myślałem, że to jest jedno drzewo, ja nie mogę. Fail forever. <laughs> Dobra. No, nie, to naprawdę były świnki w kosmosie. Okej, wyrobiemy jeszcze. Powinno chyba razem wyjść 16, bo duże drzewo. Prawda, też widzicie, że spore drzewko. Jeszcze tam mi gdzieś pospadały. O, to wyrąbiemy. To będzie 15 i tu jest 16. Owca, owca! Owca, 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 je. O. Tylko dwa. Dobrze, i teraz przerabiamy to na deski. Otrzymujemy 64, to jest maksymalna liczba w jednym kwadracie. Tworzymy crafting table. Crafting to jest rzemiosło z angielskiego. I teraz stworzymy 64 patyki.
Dobrze, tak więc kładziemy nasz crafting table i robimy tak. <clears throat> No, nie róbcie nigdy dużo rzeczy. Robimy tak: jedną łopatę, siekierę, bo później będą kamienne, prawda, i żelazne, więc nie ma sensu robić ich dużo. Oraz kilof. Tak więc mamy już najbardziej potrzebne rzeczy. Bierzemy nasz crafting table, proszę Państwa. Ja wolę mieć crafting table z tej strony. Dobrze. Żeby przeżyć pierwszą noc, jedna jaką rzeczą będzie potrzebne? Będzie potrzebne zbudowanie bazy. Pierwsza noc to jest oczywiście słaba baza, więc teraz trochę powędrujemy. Weźmiemy owce. Oh shit. Niedobrze. Owca, dzięki. Boję się. O, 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 coś mapka się fajnie generuje. I like it. Jeszcze mam piedestał nawet do wygłaszania mowy. Na razie tu nie widzę żadnych takich fajowych rzeczy, miejsca jakiegoś takiego naturalnego na pierwszą noc. Tam jest jaskinia. And I don't like jaskinia. Myślę, że na pierwszą noc zrobimy sobie taką prowizorkę sobie zrobimy. Robimy tak. Drążymy sobie pokoik. Mniej więcej na początku takiej wielkości. Tak. I tworzymy drzwi. Na razie jedne drzwi. Aha, a więc będę musiał zamurować, prawda?
Jak już powiadałem, tutaj nie chcę mieć żadnych nieszczęść w spotkaniach z creeperami, bo jeszcze nawet węgla nie mamy. Bo to jest pierwsza nocka. O, już nas creeper nie dopadnie. Okej. Także wydrążymy jeszcze trochę. O, coś takiego. I teraz wydrążymy sobie pokoje. Mieszkanie. Może zdobędziemy węgiel gdzieś tutaj. Chociaż wątpię, bo to <laughs> kopiemy. Tak, o sobie, prawda? Wiem, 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 jestem głupi, bo nie mamy nawet pochodni. Tak, to prawda. Ale zanim coś powiecie, stworzymy łóżko. <laughs> Tak się tworzy łóżko. Proszę bardzo. I postawimy je sobie tu. What? Okej. O właśnie, jeszcze zapomnieliśmy o jednej rzeczy. O mieczyku. O mieczniku zapomnieli. O mieczniku zapomnieli my. Ok, ojej, god damn it. Stworzymy sobie skrzynię na wszelki wypadek. Tu ją sobie postawimy i włożymy wełnę, cobblestone, patyczki. I idziemy po zbieranie minerałów. Jest dobry pomysł, żeby teraz już wziąć trzcinę, bo długo tu nie zagospodarujemy się, prawda? I tak, ja teraz jedyne co zrobię, to porąbiemy drewno i będziemy zaczynać powoli.
O, o no, o no. O nie, o, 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 o nie, o nie, o nie. Uciekamy, uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Owca, give me some fish, give me some fish. Dzięki. Okej, ja myślę, że na tym zakończymy naszą pierwszą część przygody z Minecraft od chaty do cywilizacji może, tak się wyrażę. W następnym odcinku przeżyjemy noc, pierwszą noc. Zbudujemy sobie pierwszą bazę, już nie taką prowizoryczną. I zrobimy pierwszy dom. Tak więc subskrybujcie mnie, bądźcie moimi widzami. I żegna się z wami pierwsza część petercam2468. Na razie.